Billie! Pewnie to zabrzmi śmiesznie. Ten wilkołak zrobił sobie drapak z kanapy. Impreza w dechę!
Doug! Od kanapy trzymaj mi się z daleka! Zły, Doug, zły! Napraw poduchę.
Billie, czemu na niego krzyczysz? Chcesz zrujnować naszą imprezę?
Billie nie jest taka. Ona daje ognia!
Właśnie tego mi tutaj brakuje! Ognia!
Nie, zero ognia.
Co z tobą? Byłaś na maksa chaosiarą. Teraz zachowujesz się jak ten śmiertelnik, bez urazy.
Spoko.
Ja wciąż jestem chaosiarą.
Udowodnij to.
Okej, nie ma sprawy. Zaraz zobaczysz chaosiarę. Bo co to za impreza bez tej budki cieni?
Co to budka cieni?
Groza, ciemność, dym i strach, budko cieni, tu się zjaw.
No to mi wyjaśniła.
Niespodzianka, oto budka cieni.
Nikt nie dociągnął w środku nawet do 5 pełnych minut. Komu starczy odwagi, by zawalczyć o rekord?
Ło, Billie, masz tu budkę cieni?
Zgadza się.
I wpuścisz tam śmiertelniczkę?
Tak, właśnie. Czekaj, co?
Chaosiary!
Winter!
To najdziksza rzecz, jaką widziałam, a widziałam dokument o historii mimów.
Żartujesz sobie ze mnie?
Winter? Winter, gdzie jesteś? Oby z dala od tego. Winter!
Jak nie otworzę oczu, nie wyssiesz mi duszy. Gdzieś to czytałam. Lub zmyśliłam. Nieważne, tak to działa.
Winter, to ja!
Billie, jak dobrze cię widzieć.
Dlaczego w ogóle tutaj weszłaś?
Kazałaś mi obudzić chaosiarę, a ona podejmuje głupie decyzje.
Ech, to moja wina. Nie chciałam cię narażać, tylko udowodnić Nerisie, że nie wypadłam z formy.
Skąd taki pomysł?
Mówi, że się zmieniłam, odkąd tutaj mieszkam.
A to jest coś złego?
No wiesz, tak myślałam, ale może i nie. Uwielbiałam szaleć z Nerisą w Czartechu, a teraz mi się to wydaje...
Destruktywne dla relacji oraz mebli?
Zawsze starałam się być szaloną czarodziejką, by zaimponować Nerisie.
<laughs> Na początku nie wiedziałam, że jesteś czarodziejką.
Tak, to prawda. I tak mnie polubiłaś.
Bo na tym polega przyjaźń, nie?
Chyba masz rację. I sorki, że musiałaś tu wejść, żebym to skumała.
Dzięki, że weszłaś tu za mną.
Bo na tym polega przyjaźń. Nie? <laughs> To w porządku? Serio nie w porządku?
Nie, nie w porządku.
Winter, błagam, wybacz mi już.
Billie, w porządku, ale nie w porządku!
O, tak, jest źle, jest naprawdę źle!